Kochani, dzisiaj mam kosmetyki Gen Z. Mam takie coś, mam takie coś Gen Z. Mam jeszcze taki kolorek i gdzie jest mój trzeci? A, dam mojej siostrze, dam jeden i konturówkę. Szmineczkę, taką, taka piękna jest i Gen Z. Chcę sobie kupię jakąś bluzę Gen Z. Kto nie wie, co to Gen Z, ale chyba wszyscy wiedzą. To jest taki tusze, takie kolory właśnie. Tu jest taki róż, pomara, o taki. Dzisiaj już jest troszkę wieczór, to niedługo się będę kąpać. Dzisiaj sobie coś pomaluję, więc kto ma Gen Z kosmetyki, wpadajcie, piszcie. Więc ja się już cieszę, teraz jakieś koszulki, dodatki kupuję, bo to są moje pierwsze zakupy. Bo kto nie wie, tutaj gdzieś jest moje zdjęcie z chmurą i z burzą, bo ja mam dwa pieski, bo też kocham Werso, więc pa pa! Będę się malować jutro, wpadajcie.